Katastrofa ekologiczna rozgrywająca się na oczach mieszkańców. Swąd chemikaliów w mysłowickiej Brzezince czuć w całej okolicy. To składowisko nielegalnych odpadów na skalę, przy której bledną wszystkie podobne miejsca w całym regionie.
Przy takiej pogodzie jak teraz, no to jest taka mała bombka ekologiczna, bo jeżeli tam są kwasy czy jakieś inne rozpuszczalniki, no, no trudno powiedzieć, to pod samym ciężarem po prostu to siądzie.
Zalewając całą okolicę toksynami, o ile wcześniej nie dojdzie do wybuchu czy pożaru. Teren, na którym porzuconych zostało około dziesięć tysięcy ton chemikaliów, mieszkańcy obserwują z przerażeniem.
A pan by się nie bał, jakby pan tutaj coś wynajmował? To samo. Nie wiadomo, kiedy to walnie, czy w nocy, czy w dzień.
To pozostałości po ostatniej desperackiej próbie ratowania gruntu przed skażeniem przez oddziały chemiczne Straży Pożarnej. Do podobnych wycieków dochodzi tu niemal codziennie.
Teren jest monitorowany, staramy się już zabezpieczyć na pewnego rodzaju różne okoliczności, takie jak pożar czy, czy wycieki. Na bieżąco jesteśmy informowani o tych sytuacjach, które są na miejscu. No mamy nadzieję, że jakoś damy radę.
Choć trudno sobie to wyobrazić, jak mówią mieszkańcy, wszystkie te odpady zostały zgromadzone w ciągu zaledwie trzech tygodni. Do Brzezinki zwieźli je właściciele legalnie działającej firmy. Stąd miały stopniowo trafiać do utylizacji. To jednak nigdy nie nastąpiło. Wylewające się z pękniętych pojemników trucizny wsiąkają do gruntu. Sytuacja jest kryzysowa, dlatego mysłowiccy urzędnicy zdecydowali się poprosić o pomoc.
Pan wojewoda w trybie pilnym zwołuje spotkanie swojego sztabu najbliższego, ludzi odpowiedzialnych za bezpieczeństwo między innymi w Mysłowicach. I w przyszłym tygodniu jest kolejne spotkanie związane z procedurami, jakie powinny być powzięte, jeżeli chodzi o zdobycie dodatkowych pieniędzy.
Według wstępnych wyliczeń urzędników usunięcie toksyn może pochłonąć nawet czterdzieści milionów złotych. Właściciele firmy zajmującej się ich składowaniem trafili do aresztu. Postępowanie w tej sprawie prowadzi prokuratura. Michał Mitoraj, Superstacja, Mysłowice.